O, już jesteście. Witam Was, robaczki, na y, kolejnej edycji noworocznego wykładu, który powoli staje się tradycją. Już drugi raz. Za nami Maroko, Tangier, miasto francuskich artystów, których się spotykali w kawiarniach, popijali kawę i wino, tworząc wielką sztukę. I w tym kontekście yy, będę mówił o czymś zupełnie autorskim. Do, punktem wyjścia dzisiejszego wykładu jest yy, doświadczenie amerykańskich naukowców, którzy badali sen. I zbadali, że w latach czterdziestych, bo wtedy zaczęły się badania, ludzie śnili w monochromatycznym biało-czarnym kolorze. Zaczęli śnić w kolorze wraz z pojawieniem się kolorowej telewizji. I dało mi to do myślenia. Czy to znaczy, że przed pojawieniem się telewizji w ogóle też śnili czarno-biało i w momencie pojawienia się czarno-białej telewizji zaczęli śnić czarno-biało? Czy dopiero w momencie pojawienia się kolorowej telewizji na nowo zdefiniowali kolor w swoim śnie? I wydaje mi się, że ta druga możliwość jest prawdziwsza. To znaczy, nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo wytwory kultury i technologii zmieniają nasz sposób spojrzenia na rzeczywistość. I tym, co w moim mniemaniu dzisiaj nadaje nową narrację i nowy sposób interpretacji naszego życia, no właśnie, czym to jest? Powiem tak. Literatura się już dawno skończyła. Malarstwo skończyło się na Picasso. Kino w klasycznym jego rozumieniu dobiega końca. I tym, co dzisiaj definiuje nasz sposób opisu rzeczywistości, to serial. Ale nie serial telewizyjny, tylko serial Netflixowy. Jako Netflix rozumiem wszystkie platformy, czyli sposób oglądania serialu, który jest podzielony na odcinki w sposób ciągły.
Dlaczego tak myślę? Otóż dzisiejszy człowiek jest opętany myślą zbieractwa. Zbieramy bardzo różne rzeczy. Zbieramy je w sposób poukładany, od A do Z. Na przykład mam takich znajomych, którzy postanowili wejść na wszystkie największe punkty Europy. Kupili do tego celu książeczkę, mają do tego książkę, która im pomoże znaleźć te najwyższe punkty w Europie. I to jest forma bardzo archetypicznego, archetypicznego pragnienia człowieka, jakim jest uzbieranie odpowiedniej ilości rzeczy, które pozwoli im przetrwać. Tym, co dzisiejszy człowiek zbiera, to także wspomnienia, podróżując w różne miejsca. Serial nietelewizyjny, bo tak go nazwijmy, odzwierciedla i daje nowy sposób spojrzenia na ludzkie życie. My sami, gdy patrzymy na nasze życie, odbieramy go w formie narracji serialowej. Serial ma to do siebie, ten nietelewizyjny, że sprzedaje pewien klimat na pierwszym miejscu. Scenariusz jest na drugim. On ma, każdy odcinek ma pewną strukturę, początek, środek, zakończenie, natomiast to sezon tworzy jego strukturę wyższą. I tak chodzenie do pracy jest pewnego rodzaju serialem. Nasze życie rodzinne jest pewnego rodzaju serialem, innym, który ma inny sezon. Każdy dzień jest kolejnym odcinkiem. Nowy dzień jest nowym odcinkiem. Jak coś się zmienia, na przykład zmieniamy pracę, wchodzimy w nowy sezon, który ma nowy klimat, ale cały czas jesteśmy w trybie tego ciągłego odcinek po odcinku, sezon po sezonie, serial po serialu. I to jest to, co ja nazwałem fragmentaryzacją życia, a mianowicie żyjemy w kilku zupełnie oddzielnych serialach, w którym każdym trochę z nich jesteśmy oddzielnymi bohaterami. Mamy trochę oddzielne role, akcja toczy się w zupełnie inny sposób. Gdy rano wstajemy, ten serial rodzinnego domu jest nudny. Zawsze składa się z tych samych elementów. Dzwonek, mycie zębów, prysznic, śniadanie. Zaczyna się nowy serial, praca. Jesteśmy inaczej w nim ubrani, inni bohaterowie, inna akcja, też zwykle nudna, aczkolwiek są odcinki bardziej dynamiczne i mniej dynamiczne, z większą akcją i z mniejszą akcją. To sprawia, Co nie znaczy, że wcześniej ludzie tak nie żyli, tylko to, że dzisiaj serial nietelewizyjny jest wiodącą narracją, jesteśmy w stanie myśleć o naszym życiu w kategoriach sezonu, serialu, odcinka. Tym, co jest niebezpieczne w tym kontekście, jest to, że te seriale są zupełnie od siebie odległe. Jeden jest taki i drugi jest inny i w każdym z nich bohaterowie i główny bohater, jakim jesteśmy my sami, jest trochę inny. I to jest tak, że to, co, o czym teraz mówię, miało swoje wcześniejsze odzwierciedlenia w historii, filozofii i myśli. Jung stworzył teorię psychoanalizy opartą na pojęciu persony, która jest bliska pojęciu osobowości. Każdy ma właśnie taką maskę, którą, która, tak jak w tragedii greckiej, ma pewien obraz. Jest uśmiechnięta albo płacząca i pokazuje widzowi, który jest w tragedii greckiej, kim ten bohater właściwie jest i co przeżywa w danym momencie. Aktorzy w tragedii greckiej zmieniali te maski, żeby dać znać yy, widzom, co tak naprawdę w danej scenie się dzieje. I tak samo my w naszych serialach przybieramy różne maski, yy, ale te maski szeroko pojęte, inaczej się ubieramy, inaczej się zachowujemy. Udowodnione jest naukowo, że nawet jak mówimy w obcym języku, który znamy, mamy inną osobowość, bo używamy innych pojęć, inaczej się zachowujemy. I to jest właśnie ta fragmentaryzacja życia, która jest niesamowicie niebezpieczna, bo możemy stracić pewną jedność, która była pierwotnie naturą zakorzeniona w ludzkiej naturze, kiedy jedynym kontaktem z kulturą był kontakt z rzeczywistością, nie było mowy o innych narracjach. A teraz tych narracji jest wiele, przez co stajemy się ofiarą pluralizmu. Ofiarą, ale być może także beneficjentami, bo pluralizm ma swoje plusy. Plusem pluralizmu jest to, że żyjąc w danych serialach możemy tak naprawdę być Bogiem z małej litery. To znaczy tworzyć narrację, tworzyć scenariusz. Jeżeli ktoś wybiera na przykład być podróżnikiem i postanawia podróżować w różne miejsca świata, albo na przykład zdobywać te najwyższe szczyty Europy, to jest jego wolny wybór. Tworzy nowy serial. Możemy tworzyć seriale nudne, banalne, możemy tworzyć seriale zupełnie nowatorskie. Stajemy się artystami własnego życia, stajemy się Bogiem, bo tworzymy samych siebie. I możemy stworzyć go tak, jak bardzo, bardzo chcemy. Tym, co bym Poleci, a żeby nie stracić yy, autonomii własnego i takiej jedności własnego ja, jest z jednej strony zrozumienie wielości narracji, w której żyjemy, z drugiej strony kontakt z tym, co ja nazywam głębokim ja. Nie tylko ja nazywam, bo wielu filozofów mówiło, że jest w ludzkiej, nie tylko filozofów, że jest pewna część ludzkiej egzystencji, jak dusza, jak podświadomość, jakkolwiek nazywane. Ja go nazywam głębokim ja, czyli fragment naszej wewnętrznej rzeczywistości, która gdy odrzucimy wszystko, odrzucimy myśli, odrzucimy co czujemy i dojdziemy do takiego głębokiej części naszej osobowości, to tam już nie ma wielości, tam już jest tylko czyste istnienie własnego ja i na przykład poprzez medytację można do tego ja dojść, z nim przebywać i zachować jedność tych wielu, wielu narracji, w których powoli, powoli jesteśmy. I poprzez ten kontakt z własnym głębokim ja wybrać, które seriale nas interesują, co zrobić, być może w pewnym momencie zmienić nasze życie i wybrać zupełnie inny serial, nowatorski, zupełnie, zupełnie inny, który da nam satysfakcję i będzie kolejną epifanią naszego życia, który da nam taką satysfakcję, jakiej jeszcze nie ma. I tego w nowym roku życzę sobie i wszystkim. Dziękuję.